Witamy w superowym, niesamowitym Top Model Trio.
Pierwszym w historii. Jeszcze chyba nikt nie zrobił Top Model Trio. My już kiedyś robiliśmy testowo na streamkach, a dzisiaj pierwszy odcinek. Zobaczymy, jak wyjdzie. Wy pamiętajcie.
No i powiem szczerze, że wyszło kozacko wtedy na streamie, więc teraz na odcinku myślę, że wyjdzie jeszcze lepiej.
Tak, tak, tak.
Nie zapomnijcie od razu o łapeczce w górę na sam dobry start odcinka i subiku, bo lecimy po sześćdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji do końca miesiąca, więc zostawcie tego subika, jak jeszcze nie macie, bo dużo osób nas ogląda, a nie subskrybuje kanału, więc to takie ważne do powiedzenia, a my tu widzimy pierwsze trzy osoby.
Hmm. Wszystko mi pasuje. W sensie kilofy może i te to, ale jeśli chodzi o ogólny taki zamysł, to, to spoczko, bo wszystkie są świąteczne Mikołajki jakieś.
Jest spoczko. Dobra, niech przejdą. Pierwszy etap mogą przejść, jak najbardziej. Trzy bomberki.
No i to jest sztosik.
Bardzo ładnie to wszystko wygląda.
No.
Dodatki też dopasowane. Tu nie ma co gadać, po prostu niech przejdą do kolejnego etapu.
Dokładnie.
Musimy tu robić trochę speedrun naprawdę na szybko, bo jest aż sześćdziesiąt osób. Fajnie robimy tutaj top model na, na dużo osób.
Ha! Ej, nie, no to jest... To jest... To są króle.
To jest mistrzostwo świata.
Ej, patrz, bo to są dwa style, a ninja i on ma taką samą praktycznie fryzurę i to wszystko tak ładnie jest połączone.
Tak, to jest mega kozackie.
To jest dziesięć na dziesięć.
Przypominam, Sugar, że mamy złote przyciski. Nie wiem, czy chcesz tutaj dać, czy nie.
To ja daję złoty przycisk. To jest...
O, i uwaga, Sugar daje złoty przycisk.
Złoty przycisk, to jest, nie wiem, to jest...
Sugar daje złoty przycisk, więc tutaj przechodzicie.
To jest niesamowite, jeszcze wszystko pasuje.
Dobra. Ja tu musiałem przypomnieć o tym, bo Sugar zawsze zapomina i Sugar faktycznie dał.
No ja zapominam, ale kurczę mi się to... Nie, no to nieważne.
Wow, też mega fajne. Trzy kolory, super.
Ehe, trzy kolory.
Przechodzą dalej jak najbardziej.
O to chodzi, ładne tutaj połączenia z tego co widzę. Ha, wszyscy motocykliści. Nie.
Super, super.
Sztosik, a ten zielony skąd? To ja nie wiem nawet. I wszyscy mają kosy.
Ten zielony jest najlepszy w ogóle.
I wszyscy peleryny. Dobra, przepuszczam.
No, przechodzą dalej, jak najbardziej.
Też bym dał złoty przycisk, ale już nie mam drugiego.
No, nie ma co nawet gadać.
<laughs>
No, prosimy, trójeczkę. Nie macie kolegi? To idźcie na koniec.
Nie, są w trójkę.
A dobra, są trz-, są trzy kocice.
Mm, no przepuściłbym na kocicę spoczko.
No spoczko, spoczko, niech przejdą, niech przejdą. Lecimy dalej, kolejna trójka. Rybak i dwie ryby, więc pomysłowo.
Dwie rybki będzie łowione tutaj widzę.
Zobaczmy dodatki na szybko. No pasuje, pasuje. Muszą przejść, muszą przejść.
Pasuje. No muszą przejść, no. Pierwszy musimy...
Zabiliśmy, zabiliśmy kogoś?
Nie. <laughs>
W czterech jesteście?
Czterech? To trio. A nie, ten chyba się przypałętał po prostu.
Powalony. E, dobra, to tego zabijamy.
Mm.
I tutaj sędzina, i piłkarz, i piłkarka.
Eee, spoczko.
Spoczko, niech przejdą.
Piłkarz, piłkarka, sędzina, fajnie, fajnie, wszystko dopasowane. Jak... O, to też jest fajne.
Ognisty zestaw, ognisty zestaw, yy, więc fajnie, fajnie.
No. Mega fajne.
Trzy ogniste, niech przejdą dalej.
Prze przepuszczam.
Dobra, tutaj trzy babeczki. Yy, trzy babeczki we wszystkie style, no i to jest też kozackie.
Uuu. Kozackie, muszą przejść. Jak najbardziej.
Patrzcie, tu jeszcze kreatywne, bo mogli wziąć plecak z zestawu, a wzięli tutaj, yy, urozmaicili sobie. Yy, tutaj drugie takie samo.
No. Ale muszą przejść.
Muszą przejść, później będziemy wybierać.
Eee, tu bym zabił. Tam to było lepsze.
Proszę nie łowić mnie. Zabijesz?
No jak mam zabić, jak uciekają? Proszę tutaj nie trollować. Gdzie trzecia osoba jest?
Nie mam pojęcia, gdzie trzecia osoba, ale... Ale...
No, to później najwyżej zabijemy.
O, i też ładnie. Dobra. Zapraszamy dalej.
Jasne, super, naprawdę super. Przechodzicie dalej, jak najbardziej.
Yy, tutaj. Tam to chyba ładniejsze było, bo były trzy kolory tych babek. Więc nie wiem do...
Tak, były trzy kolory, więc tu trzeba zabić Sugar. Po co? Nie ruszajcie się, prosimy, bo my naprawdę nie mamy takich pomp, żeby szybko tu was zabić.
O, tu jest rybak, ale jest jakiś inny.
I wilk. No nie wiem, wilk nie pasuje.
A ten wilk?
Trzeba zabić Sugar.
No ten wilk to taki...
No wiem, fajnie z widelcami, natomiast wilk nie pasował.
Dobra. No wilk niestety... Eee...
Mega, mega ładny ten różowy, natomiast jako trio niestety nie.
W ogóle nie pasuje, no.
O, pompka w końcu dla mnie.
Dobra, zapraszamy kolejnych. Co to jest?
O co tu chodzi? <laughs> To jest top model trio, a nie piątkowe.
Ja nie! Pięć top model. Co to jest?
Pierwsze top model dla piątek u nas chyba. <laughs> To jest niesamowite, co zrobili ci goście. To są showmeni, ale chyba, chyba do tej serii się nie nadają.
A to jest skład cały. <laughs> To jest skład cały.
No, śmiesznie.
Więc ja nie wiem. Chyba że jakiś solo i się przypałętał. <laughs>
To wtedy smutno by było dla nich.
No, a to spoczko, też motocykliści.
Fajnie, ale to fajnie wykombinowane. Niech przejdzie.
Tak, tak.
I tutaj ekipy nie masz chyba, mordeczko. I też nie widziałem nikogo, nie widziałem nikogo, żeby, po, żeby pasowali do niego, więc chyba po prostu samemu tu wbił.
Ale ładne połączenie.
Dobra, przechodzimy do drugiego etapu, gdzie będziemy bardziej rygorystyczni i surowi.
No to nic. Dokładnie.
Drugi etap, lecimy, lecimy. Naprawdę mega mi się podobają te połączenia.
No, ja już się nie mogę doczekać.
Przejdźcie.
Kurczę, ciężko będzie eliminować.
Dawaj, dawaj.
Musimy patrzeć też na dodatki. Zapraszamy pierwszych.
Proszę nie walić wędką, bo tutaj oni muszą przejść się przedstawić.
Eee, dodatki, dodatki. No pasuje wszystko, no. A kilo wyciągnij, a nie, że z apteczką stoi.
No, z apteczką nie można stać.
O.
Nie no, co on z tą apteczką robi?
I, hmm. No nie wiem, jest git chyba.
<laughs>
A, no ten kilo. A, ja, ja już wiadomo czemu chował.
No nie, nie, nie.
Ten kilof mi nie pasował, no. Tutaj wszyscy mają skrzydła.
Pomysłowo.
Tak, przepuściłbym.
No, przepuściłbym. Skrzydła te same, fajny pomysł, fajny pomysł.
Eee, to jest sztosik, patrz. Jeszcze te...
Dodatki czy pasują? Eee, No, okej jest.
Fajnie, że coś kreatywnego zrobili z tymi dodatkami, bo mogli wziąć wszystko z zestawu, a i by pasowało, a pomyśleli.
Tak, tak, jak najbardziej. Mhm. Dwie ryby tylko?
No bo ja zabiłem rybaka, bo cały czas mi wędką strzelał. Więc tutaj musicie teammate'a po prostu wziąć.
Zabijamy. Ale też, też wydaje mi się, że i tak bym zabił.
No nie, to jest, to jest mistrzostwo.
To jest totalne mistrzostwo świata. Jak najbardziej niech przejdą dalej.
Nie dajesz złotego przycisku. Ja bym dał, gdybym miał drugi.
No, ja nie wiem. E, dobra, uwaga, katana, katana, kaczuszka.
Małe problemy.
Małe problemy, ale już zlikwidowany zawodnik.
Nie pozdrawiamy takich frajerów.
Nie wiem, co to było. Widzicie, widzicie? Teraz na odcineczku widzicie, że my musimy się czasami namęczyć z trollami, żeby nagrać dla was fajny odcinek.
No. A...
Tym razem udało się go szybko zlikwidować i możemy lecieć dalej.
A... Dokładnie, ale ten odcinek nagrywamy od dwóch, nie no, od półtorej godziny, bo cały czas trolują, także, także łapeczka w górę.
Więc każdy zostawia lajka za poświęcenie. Dwie godziny nagrywaliśmy ten odcinek, żeby on w końcu wyszedł, ale teraz wychodzi super, fantastycznie. Piękne połączenia. To musi przejść dalej.
Mm, to musi przejść dalej. To jest piękne.
Dalej, szybko, szybko, bo musimy tutaj się sprężać. Nie mamy całego dnia.
Yy, te. Tak, no niby, no nie, spoko, pasują dodatki.
Eee, fajne, no, trzy kocice, fajne, fajne, musi przejść, musi przejść.
Ten kill off tak bez szału, ale, no ale, ale i tak bym przepuścił, bo reszta jest mega spoko.
Aha, no, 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 faktycznie, faktycznie.
Yy, to też.
Okej, to jest kozackie, kozackie, bardzo dobre, bardzo dobre.
Kozackie. Luxi. I pytanie, czy te drugie Luxi nie były gorsze, bo te mi się chyba bardziej podobają.
A zobaczmy tamte. E, dobra, teraz ich nie znajdziemy, to niech ci przejdą też i najwyżej nie wybierzemy ich w finale.
Dobra, niech przejdą najwyżej, dokładnie.
E, to jest bardzo dobre, trzy kolory, zielony, czerwony i niebiesko-biały, niech przejdą, niech przejdą.
Tak. Mhm. Zdecydowanie. I to też bym przepuścił, bo wszyscy mają fajne skrzydła, idealnie to pasuje.
Tak? Dobra, dobra, niech przejdą. No to Sugar tutaj ma złoty przycisk, reszta przechodzi do finału.
Także to...
Teraz będziemy wybierać po prostu osoby do naszych finałowych trójek. Dobra, no to jako, że Sugar wybrał złotym przyciskiem właśnie Ninja i tutaj tych zawodników, to ja muszę teraz wybrać jako pierwszy trójkę.
Tak. Mhm.
I kto to będzie, kto to będzie? Możesz tu przedstawić zawodników przy okazji.
No, pokażę, tak jak patrzysz.
A ja wybiorę, uwaga, uwaga, będę się zastanawiał na pewno nad tymi motocyklistami. No i chyba ich wybiorę. Chyba pójdę za głosem serca i ich wezmę jako pierwsze trio do mnie.
No, to naprawdę też genialne połączenie, więc kurczę, naprawdę też bym ich od razu zgarnął, jakbyś ich nie wziął.
Dobra. O, są naprawdę świetni, świetni. I teraz Sugar wybiera swoje drugie trio.
Mm. Tu, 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 tu. Co by tu wybrać, co by tu wybrać? No mi się osobiście podobają ci, tylko tu, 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 tu.
Mhm.
Ale chyba wezmę tych jako pierwszy. Co to są za miecze w ogóle?
Oni są niesamowici, oni są niesamowici, naprawdę.
Zapraszam.
No,
Haha, no to Sugar ma już drugą trójkę.
już dwa mam.
E, a teraz ja muszę kogoś wybrać.
Dokładnie.
I wybiorę, uwaga, uwaga, no teraz to już chyba bez jakiegoś zastanowienia ci wydają mi się najlepsi z pozostałych.
Mhm.
A teraz Sugar wybiera ostatnią trójkę do siebie.
Ostatnią. A, nie, bo tu jeszcze ten, czyli nie zabijać. Se no.
Do siebie, nie, ostatnią trójkę do siebie, a później ja zabijam.
Sędzi, tych bym nie wybrał. Tych y, też nie, bo to jednak... No.
Kurde, a to z kilofem super wygląda, ta kocica z tym kilofem. To jest plecak z kilofem.
Luxy nie. No mi się chyba to jest dla mnie kreatywne, bo te skrzydła pasują do tych czar.
Aha, bo tu jest facet i babka. No faktycznie to jest mocne, mocne.
No facet, babka i jeszcze babka biała i wszystkie mają skrzydła w kolorystycznie pasująco.
Tu na, tu na przykład mniej kreatywne, bo są dwie babki, nie? A tam jest facet i babka.
Dokładnie, także zapraszam. Tu, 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 na prawą, na prawą. Tu, tu, tu.
Mhm.
O.
Dobra, Sugar, to chodź do mnie i patrz, kogo zabijam, bo to jest dosyć ważne. No zabijam tych.
O. No niestety.
Kogo by tu jeszcze zabić?
Yy.
Mm, piłkarki, proszę wrócić na miejsce.
Gdzie uciekły?
Proszę. E, tutaj przedstawiajcie się, a nie płaczcie, bo ja muszę wybrać, a nie widzę waszych kilofów, więc zaraz po prostu was zabiję, bo nie widzę ich.
<laughs> No, dawaj.
E, tu bym wybrał, ale, ale nie pasuje zupełnie ten kilof, nie?
Ten kilof jeden, no.
Oprócz tego sztosik. Jakby nie to, to bym ich wybrał.
No. Oprócz tego jest sztosik. Te ładnie wszystkie pasują.
Tutaj super, tutaj super. No nie wiem.
Kilofiki?
Osobiście, osobiście muszę przyznać, że, że wezmę... Kurde, najpierw zabiję może. Wezmę po prostu... Bom, bomberki wezmę, bomberki.
No, bomberki fajnie. Trzyma...
Fajnie, że trzy style, trzy style bomberek.
Trzy mają bomberki, to są trzy różne skiny, a nie, że trzy style. To też warto zaznaczyć.
Dokładnie. No właśnie, trzy różne zupełnie skiny, plus fajnie dopasowane dodatki.
Mhm. Także sztosik.
Więc jest...
No i co, teraz zabijamy po jednej swojej drużynie. Także
Tak, ustawcie się.
kogo by tu zabić?
Dobra, jesteś gotowy? Bo ja jestem. Ja tutaj mam prostą decyzję do podjęcia.
No ja też mam prostą, no niestety te bomberki muszę zabić. Niestety, muszę bomberki, no te są za ładne, no to za ładnie pasuje.
Tak, tak. I u ciebie dokładnie taka sama sytuacja. Motocykliści byli o wiele gorsi niż ci inni.
Tak? No ale też byli mega ładni, także trochę mi szkoda, ale, ale chyba musiał być taki wybór, nie?
Dobra, i lecimy ze Strawpolem, czyli nasz czacik tutaj na streamie będzie głosował na zwycięzców dzisiejszego odcinka i kto wygra skinki, prezenciki.
Dok- dokładnie, a ja jeszcze tu może w takim razie szybko przedstawię. Tutaj ninja tak się prezentują. Pokażę też z tyłu.
To jest mistrzostwo jak dla mnie, ale te też. To nie wiem, to jest chyba wszystko y, jakby...
Mów jak je nazwać od razu.
A, to ni-, to ni-, ninja.
W polu. No ninja to wiem, ale te babki.
A, no to babki.
Dobra, i motocykli.
<laughs> Nie, motocykliści, tak. Motocykliści tak się prezentują.
I ostatnie trio.
I ostatnie trio to... Medyczki? Nie wiem, jak je nazwać, ale tak wyglądają.
Niech będą, niech będą medyczki z tego względu, że tutaj kapitanka medy-, medyczka jest.
Mhm.
<laughs> Dobra.
Fajnie, że nie poszli na łatwiznę i pokombinowali z dodatkami. To babka jest jedna i jed-, różne style, ale kilofy i plecaki są, y, każdy ma coś innego, nie? Dopasowane. To jest mega kreatywne, więc sztosik.
Dokładnie, więc ja tutaj wysyłam głosowanie na czacie, na naszym streameczku. Jeżeli, jeżeli chcecie wbijać na takie streameczki z, z Top Model i inne fajne streamy, no to wbijajcie, zostawiajcie subskrypcję z dzwonem, to na pewno was takie nie ominą, a są u nas takie codziennie. A my przechodzimy już do ogłoszenia wyników. Dobra, więc tutaj mam już wyniki przed sobą, karteczkę mam, więc muszę powiedzieć, że najmniej głosów zebrały babki.
Które?
Babki, czyli te.
<laughs> Czyli te. Dobra, czaję.
Dobra. I trzecie miejsce mają również babki, ale medyczki.
No niestety medyczki. No tak jak mówiłem, te dwa były dla mnie gorsze od
I tutaj przedstawcie się, dwa trio, które zwycięży ten odcineczek Top Model. Zobaczcie, zobaczcie jeszcze, jak one, jak się prezentują te skinki.
motocykliści.
No i chyba, chyba każdy wie, kto tutaj wygra. Ninja.
Ninja?
Tak, ninja, więc...
Nie, ja padnę. <laughs> Dobra, gratulacje dla ninja.
O nie. Dobra, niech ninja wygrają.
Dobra, to...
Leczcie się, ninja.
Ninja, gratulacje, ale to jest naprawdę kozak, ja nawet nie wiedziałem.
Zabijcie, zabij, zabij mnie. Nice, no i ninja wygrali.
A więc jest to teamek od F F Psycho sześć sześć sześć, także gratulacje, no nic nie pozostaje nam innego.
Nice, nice.
To jest tak podobny, jest z twarzy i w ogóle z fryzury i z opaską do ninja, że to jest po prostu genialne, że ktoś na to wpadł, nie? A oprócz, oprócz tego wszystkie dodatki naprawdę idealnie pasują tutaj, więc no myślę, że
Tak, to jest mistrzostwo. Tutaj był Ninja, Ninja, Naruto i jeszcze ten, Takashi, czy jak on tam miał, więc tutaj naprawdę teamek Ninja, mistrzostwo świata, no i zasłużone, zasłużone zwycięstwo w naszej wersji Trio Top Model.
dokładnie. Zdecydowanie zasłużone.
Pierwszy, pierwsze trio Top Model na polskim YouTubie. Jeżeli chcecie Top Model składów, to wiecie co robić.
Składy.
Musicie napisać w komentarzu, że chcielibyście i zostawić łapkę w górę oraz subika.
A, składziki też będą fajne, dokładnie, także...
Składziki będą jeszcze lepsze, więc wyczekujcie, wyczekujcie.
Dokładnie. No, także nic, dziękujemy wam za oglądanie, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć, cześć!
Cześć, cześć. Pół.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.